Pierogi po staremu, farsz po nowemu, tak nazwały Koło Gospodyń Wiejskich nazwało warsztaty kulinarne łączące tradycję z nowymi smakami. Wielopokoleniowe spotkanie kulinarne zorganizowano w ramach dotacji z samorządu województwa Opolskie ze Smakiem. Henryk Wawer.
W czasie kulinarnego spotkania nie chodziło o naukę robienia pierogów. Stobrawianki potrafią lepić je precyzyjnie. W warsztatach, które przeprowadziła Weronika Szumlak, dietetyk i edukator żywieniowy, ważne było przygotowanie pierogów w nowej odsłonie.
Pod nazwą Kulinarna Tradycja, Zdrowie i Dobra Kondycja. Dzisiaj właśnie jest pierwszy warsztat pod okiem pani Szumlak. Dzisiaj wykonujemy pierożki drożdżowe.
Mamy pierogi, w której ilość mąki jest niewielka w stosunku do ilości farszu, czyli ilości witamin, minerałów, błonnika pokarmowego, wody, bo farsz składa się z warzyw. Mamy 90 gram mąki, a do tego 100 gram warzyw.
W czasie warsztatów gospodynie postanowiły dowiedzieć się, jak robić pierogi z farszem owocowo-warzywnym na słodko i wytrawnie z wykorzystaniem ziół, tymianku, pokrzywy i mięty.
Robimy pierogi z różnymi farszami, calzone również z farszem brokułowym i z ulubionymi serami. To są właśnie calzone z brokułem i z serem.
I rzeczywiście dla wielu gospodyń było to jednak nowe odkrycie, że pierogi mogą być smaczne z innym farszem niż tradycyjny i nie tylko gotowane, lecz także pieczone.
Dużo zależy od mąki i od wyrobienia ciasta.
Co ważne, do lepienia pierogów udało się zachęcić młodzież i dzieci, być może przyszłych kontynuatorów kulinarnych tradycji. A o nich pamiętać warto, bo pierogi szybko znikały ze stołu w czasie degustacji.